Cześć, dzisiaj podzielę się z Wami przepisem na pyszne pierogi z serem na słodko. To przepis mojej teściowej, który zawsze wychodzi idealnie. Zanim zrobisz pierogi, przygotuj farsz. Daj 300 g sera mielonego bądź go zmiel, rozgnieć widelcem. Około 50-60 g cukru, jedno żółtko, jedna łyżka mąki ziemniaczanej oraz jeden cukier z wanilią. Wszystkie składniki dobrze wymieszaj, aż powstanie gładka, jednolita masa serowa. Następnie przygotuj ciasto, jako że to jest przepis mojej teściowej, czyli dwie szklanki mąki, wychodzi około 200-250 g, jedno jajko, szczypta soli. Teściowa dawała łyżkę masła, ja w tym przypadku zastąpiłam łyżką oleju kokosowego i pół szklanki gorącej wody. Wyrób ciasto. Kiedy już jest dobrze wyrobione, wyłóż na posypaną stolnicę mąką. Podziel na kawałki, dobrze rozwałkuj. Wytnij kółka na pierogi. Najlepiej jest przygotować takie kółka z całego ciasta, kiedy jest jeszcze ono miękkie i świeże. Rozłóż farsz wcześniej przygotowany. Ulep pierogi. Kiedy już ulepisz pierogi, możesz przygotować polewę, kroszenie. Ja tutaj użyłam pół kostki masła, na gorącą patelnię wyłożyłam. Dodałam odrobinę bułki tartej oraz łyżkę cukru. Następnie na gotującą się wodę z solą wrzuć pierogi, zamieszaj i kiedy wypłyną, gotuj około 5 minut. Tak mówiła moja babcia. Następnie odsącz, wyjmij na talerz, pokroś i smacznego! Dajcie znać w komentarzach, czy Wam smakowały pierogi i do zobaczenia!